Okej, jesteśmy już po naszym obiadku i było nawet dobre, więc za chwilę idziemy na plażę. Okej, już wyszliśmy.
Ale urwał! Ale to było dobre!
<laughs> Przed chwilą spadłem. Jesteśmy gotowi na plażę. Idziemy do ekipy, na którą będziemy musieli tak czy siak czekać. I potem lecimy na plażę. Będziemy nagrywać pod wodą, jeśli nam się uda. Polecimy sobie nad morze teraz. I zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba film. Wy nie widzicie, ale tam jest chyba woda. O, już wszyscy przyszli. Nie przeklinaj!
A, bo 15:05.
No 4 minuty mamy tylko.
Mieliśmy już opóźnienie. 4 minuty. Ciuchcie, ciuchcie mamy. Ciuchcie.
Jedzie ciuch, ale to nie w tę stronę.
Nie przeklinaj. Okej, to czekamy na ciuchcie.
Czyli to jest ten sam, co w zeszłym roku nawet. Hello, my friend!
Chodź tam.
<laughs>
Chodź tam, siadaj tam.
Okej, siadamy.
Gdzie komu pasuje.
Okej, jesteśmy.
Go! Okej!
Ciuchcia! Ciuch, ciuch! Okej, już jesteśmy w barze. Tam mamy dużo rzeczy, które za chwilę pobierzemy. Tylko oczywiście musimy najpierw do baru. Nie ma innego wyboru.
Tak, tak.
Okej. Przepiękne. Jakby ktoś chciał przyjechać, bardzo polecam. Do opalania się, do wszystkiego. Boisko jest.
Tylko parę minut.
Tu jest pięknie. Tam jest ładna woda, błękitna, na którą za chwilę pójdziemy. Tylko inni prowadzą. O, tutaj możemy nawet pójść. Będzie chyba fajnie. Tak mi się wydaje.
Ciekawi mnie, kiedy te palmy urosną. Tyćkie, tyćkie. Idziemy nad plażę. Tu coś tu jest? Dużo dziwnych rzeczy. Gdzie idziemy? Co?
No tam, bo tu masz rafę. Takie jasne jest, to jest wszystko rafa.
A nie zobaczymy jej?
To po rafie nie wolno chodzić. Zobaczysz ją, jak będziesz nurkować.
A tutaj będziemy snurkować.
Tak.
A dziś?
No dziś, no zaraz.
A ty masz do snurkowania?
A ty mam.
A ja też mam.
No to bardzo dobrze.
No to będziemy snurkować na rafie.
To raf. Na rafie nigdy nie wolno
No, God! No, God, please, no! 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 No!
chodzić po rafie, dotykać rafy i brać cokolwiek z rafy.
Wiem, to jest nielegalne. Więc się strzeżcie. Czyli tutaj już jest rafa.
Tu gdzie jest jasne, widzisz na morzu takie jasne, to jest wszystko rafa.
O tu. Będę musiał to pokazać.
Tu masz wszędzie rafę. Gdzie masz koło rafy?
To jest wszędzie?
To jest wszędzie rafa.
A, czyli nie da się od niej nawet uciec. A te fale. Ładne. Tutaj rafa. Wszędzie jest rafa. Wszystko jest wszędzie. Ładne kamyczki są. Lubię zbierać kamyczki. To jest moje hobby, więc sobie wezmę. Czemu by nie? Nie może nic wynosić oprócz kamyczków i piasku. Takich rafy, no to już nie. Jak już Artur mówił. I tutaj jest tu jest odgrodzona rafa.
Za wielbłądy.
Wow! Co tu jest? Jakieś wielkie budynki. Wielbłądy. Wow. Ale my idziemy i tak czy siak dalej. Ratownik. A nie ma. Ratownik jest, ale go nie ma. Jest tam budka, ale nikogo na niej nie ma. Makaroniki. Idziemy z makaronikiem.
To idziemy teraz na Rafę. Pokażę wam trochę.
Już pierwszy dzień minął. A i jeszcze 6 dni. Nie mogę się doczekać tego, co jeszcze tutaj nas napotka.
Jeśli w ogóle mnie nie widzicie, to my za chwilę idziemy spać, jeszcze pójdziemy sobie na kolację, bo jest za free, tu. I kończymy na dziś. Jutro sobie po prostu, jakby to powiedzieć, nagramy coś kolejnego. I żegnam was. Pa, pa.